Dzień dobry. W dzisiejszym filmie opowiem Państwu o artefaktach, które wpływają na ocenę rozmazu krwi. Artefakty mogą powstawać na każdym etapie przygotowywania rozmazu, począwszy od przygotowania pacjenta do pobrania krwi, przez sposób pobierania krwi, przechowywanie próbki, technikę wykonywania rozmazu czy sposób barwienia. Pokażę dziś Państwu dwa rodzaje artefaktów związanych z barwieniem, które w mojej ocenie najczęściej wpływają na interpretację obrazu krwi w codziennej praktyce. Na zdjęciu widać artefakty wodne, które powstają, gdy preparat zbyt krótko schnie przed barwieniem albo kiedy utrwalacz używany podczas barwienia jest zanieczyszczony wodą. Artefakty wodne mogą przybierać rozmaite kształty. Czasem wypełniają cały erytrocyt, przypominając niedobarwliwość, ale najczęściej układają się w formie małych, barwiących się na fioletowo struktur, które mogą przypominać pasożyty krwi. Na tych dwóch zdjęciach przedstawiony jest rozmaz z tej samej próbki krwi. Po lewej barwiony w barwniku zanieczyszczonym wodą, a po prawej stronie wykonany prawidłowo. Proszę zwrócić uwagę na liczne artefakty, które znajdują się w niemal każdym erytrocycie. Niekiedy jest ich na tyle dużo, że skutecznie uniemożliwiają ocenę rozmazu. W takiej sytuacji dobrze jest zrobić drugi rozmaz, cierpliwie poczekać, aż wyschnie, ewentualnie zmienić odczynniki i dopiero go zabarwić i ocenić. Drugi rodzaj artefaktów, który Państwu pokażę, wynika z niedokładnego wypłukania barwnika. Rozmazy powinno płukać się pod bieżącą wodą. Zazwyczaj jest to woda z kranu. Dobrze jest też przetrzeć je od spodu gazikiem nasączonym alkoholem, żeby pozbyć się jak największej ilości zanieczyszczeń. Złogi barwnika mogą układać się między komórkami, tak jak na zdjęciu, tworząc jakby kontur erytrocytów. Czasem barwnik układa się w formie okrągłych, mniejszych lub większych punktów, co może przypominać pasożyty krwi albo inne struktury wewnątrzkomórkowe. Niedokładnie spłukany barwnik może układać się w tle preparatu, jak na tym przykładzie. Widać liczne drobne zanieczyszczenia, które mogą utrudniać ocenę rozmazu. A na tym slajdzie chcę Państwu pokazać zdjęcia wykonane w małym powiększeniu. Preparaty były przeglądane pod kątem występowania skupisk płytek krwi. Na prawym zdjęciu widać duże skupisko płytek, a na lewym złogi barwnika. Proszę spojrzeć, jak podobnie wyglądają obie te struktury. Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do oglądania kolejnych filmów i komentowania. Do zobaczenia.